Prowadzenie bloga firmowego to bardzo ważna kwestia, jeżeli zależy Ci na tym, aby zbudować wizerunek swojej firmy i swojej osoby jako eksperta w branży. Wbrew pozorom nie jest to jednak wcale taka prosta sprawa. Po pierwsze, na początku trzeba w ogóle chcieć go prowadzić. Należy móc zobaczyć wartość, jaką taki blog firmowy wniesie dla Twojej firmy. Po drugie, należy bloga zacząć prowadzić. A z tym też nie jest taka prosta sprawa. Bardzo często widzę sytuacje, w których po napisaniu pierwszego czy też pierwszych kilku artykułów zapał właściciela firmy gdzieś znika i zamiast bloga na stronie mamy de facto tylko zalążek bloga z jednym, dwoma, no góra z trzema artykułami. Czy musi to tak wyglądać w każdym przypadku? Nie, wcale nie. I dlatego też z tego odcinka podcastu dowiesz się po pierwsze, w jaki sposób zaplanować uruchomienie bloga, po drugie, jak go uruchomić, a następnie co zrobić, aby on żył swoim życiem, czyli w jaki sposób konsekwentnie pracować nad jego dalszym rozwojem. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać klientów z wyszukiwarki Google. Wspomniałem przed chwilą, że prowadzenie bloga firmowego nie jest wcale taką prostą sprawą. W praktyce jednak wszystko sprowadza się do planu i do samodyscypliny. Jeżeli posiadasz je obie, czyli jeżeli masz plan, zgodnie z którym będziesz prowadzić bloga, a także wygospodarujesz czas na to, aby go prowadzić, to Twój blog firmowy może stać się naprawdę bardzo dobrym medium, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych klientów. Poznaj sześć wskazówek, które ułatwią Tobie wdrożenie tego planu w życie. Wskazówek, dzięki którym o prowadzeniu bloga nie będziesz myśleć w kategorii, że muszę to zrobić, ale super, że mogę to zrobić, ponieważ blog przyczynia się do rozwoju mojej firmy. Przyjrzyjmy się teraz tym wskazówkom z bliska. Wskazówka numer jeden. Ustal cel, dla którego prowadzisz bloga. Zacznijmy od tego, że blog firmowy prowadzony jest dla naszych potencjalnych klientów, a nie dla Google. Jeżeli prowadzisz go, jeżeli piszesz artykuły tylko po to, aby wyświetlać się wysoko w wynikach wyszukiwania wyszukiwarki Google, a nie myślisz o tym, w jaki sposób to, o czym piszesz na swoim blogu, jakie tematy tam poruszasz, mogą przyczynić się do rozwiązania problemów, z jakimi borykają się twoi potencjalni klienci, to najlepiej odłóż sobie pisanie bloga na chwilę obecną na półkę i wróć do tego dopiero wówczas, jeżeli będziesz świadomy, kto jest twoją prawdziwą grupą docelową, czyli twoi potencjalni klienci, a nie wyszukiwarka Google. Jeżeli będziesz świadomym tego faktu, to zobaczysz, jak łatwo przyjdzie ci rozpocząć prowadzenie bloga. Będziesz wiedzieć, czy poruszać tematy edukacyjne na blogu, czy może pisać o aktualnościach z branży, zmianach w przepisach, a może pójdziesz w case study i będziesz opisywać przykłady realizacji, jakie zrobiłeś dla swoich klientów, po to, aby pokazać twoim potencjalnym klientom, że jesteś specjalistą, który zna się na tym, co robi.
Możesz oczywiście poruszać wszystkie te trzy obszary na swoim blogu. Wówczas stanie się on bardziej rozbudowany, a też i postrzeganie Ciebie jako specjalisty będzie stało na znacznie wyższym poziomie. Pamiętaj bowiem, że jeżeli będziesz się tylko chwalić swoimi realizacjami, to może to zostać odebrane tylko jako próba chwalenia się. Aczkolwiek wcale tak być nie musi. Po prostu, poruszając więcej tematów, zmniejszasz prawdopodobieństwo, że ktoś może źle odczytać intencje, jakie stoją za artykułami, które publikujesz na swoim blogu. Wskazówka numer dwa. Stwórz pierwszą listę tematów. Jeżeli już wiesz, jaki jest cel prowadzenia Twojego bloga, to łatwo Ci będzie stworzyć pierwszą listę tematów, które w formie artykułów będziesz chcieć poruszyć na blogu. Przygotuj więc kartkę i ołówek, a może otwórz ekran komputera i niech nikt nie przeszkadza Ci przez kilkadziesiąt minut czasu. Zastanów się, przypomnij sobie, o co pytają Ciebie klienci, o co pytają Ciebie potencjalni klienci, z czym Twoi klienci mają problem, z czym mają problem osoby, które decydują się na usługi takie jak Ty świadczysz. Co takie osoby powinny wiedzieć, aby osiągnąć z Twoją pomocą sukces w swoim biznesie? Z reguły na początku bez problemu uda znaleźć Ci się dziesięć do dwudziestu tematów. Jest to bardzo ważne, ponieważ będą to te tematy, które na chwilę obecną najczęściej pojawiają się w Twojej firmie, w kontaktach z Twoimi obecnymi czy też potencjalnymi klientami. Jeżeli więc zbierzesz je razem i opiszesz w formie artykułów na blogu, to potencjalni klienci, którzy będą wchodzić na Twoją stronę, będą mogli od razu zapoznać się z Twoją osobą, z Twoją firmą, z tym, w jaki sposób podchodzisz do pewnych tematów, jakie wartości w prowadzeniu firmy są dla Ciebie ważne i co jest też dla Ciebie istotne, jeżeli chodzi o proces współpracy z klientem. Mało tego, po pewnym czasie zauważysz, że zamiast opowiadać po raz kolejny kolejnej osobie przez kilkanaście minut o pewnej kwestii, możesz w formie wprowadzenia wspomnieć o niej, a następnie odesłać na bloga do konkretnego artykułu. Później taka osoba po zapoznaniu się z danym artykułem będzie mogła zapoznać się z kolejnymi, a to z kolei oznacza, że więcej czasu poświęci na zapoznanie się z Twoją firmą, więc i zwiększysz prawdopodobieństwo, że stanie się Twoim klientem. Wskazówka numer trzy. Zacznij zbierać tematy na kolejne artykuły. Wskazówka numer dwa dotyczyła tego, aby zebrać tematy na pierwsze artykuły. Ale z własnego doświadczenia powiem Ci, że jeżeli nie będziesz zapisywać sobie pomysłów, jakie się będą nasuwały w najmniej spodziewanych momentach, stojąc w kolejce w sklepie, siedząc w samochodzie w korku, albo też czekając, aż uruchomi Ci się komputer na rozpoczęcie dnia pracy lub też zamyka na zakończenie tego dnia, to jeżeli nie będziesz notować tych pomysłów na artykuły pojawiających się w najmniej spodziewanych sytuacjach, to wiele stracisz. Dlatego też zapisuj sobie od razu temat, jaki pojawi Ci się w głowie. Nie zastanawiaj się, czy on ma rację bytu, czy też nie. Po prostu go zapisz. Możesz go zapisać na kartce, możesz go nagrać w formie notatki głosowej, możesz wykorzystać do tego jakąś aplikację na telefonie czy na komputerze. Obojętne. Najważniejsze, żeby mieć to zapisane. Gdzie jeszcze szukać tematów na kolejne artykuły? Strony konkurencji. Konkurencja z pewnością też prowadzi swoje blogi. Możesz więc zobaczyć, jakie tematy porusza i jeżeli uznasz, że jest to coś naprawdę wartego poruszenia także i u Ciebie, to dopisz sobie ten temat na liście tematów, potencjalnych artykułów, nad których napisaniem myślisz, jeżeli chodzi o Twojego bloga. Warto też analizować to, co się dzieje w Twojej branży, czyli o czym mówi się w podcastach, pisze się w mediach, czy to społecznościowych, czy też mówi się w mediach. Jeżeli na przykład zmieniają się jakieś regulacje w przepisach, a Ty działasz w branży, w której jest to bardzo istotne, to jeżeli stosunkowo szybko zajmiesz się tym tematem i napiszesz taki artykuł na blogu, to jest bardzo duża szansa na to, że Google taki artykuł uzna jako bardzo wartościowy, ponieważ on pojawił się jako pierwszy i błyskawicznie zaczniesz zajmować dla słów kluczowych związanych z poruszaną tam tematyką wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania. Nie zdarza to się często, ale czasami jak się dobrze wstrzeli, no to można jednym prostym artykułem później pozyskiwać nowych klientów przez długie miesiące, a nawet przez długie lata. Wskazówka numer cztery. Stwórz dobry schemat artykułu. Jeżeli masz już, zgodnie ze wskazówką numer dwa i trzy, listę tematów, no to trzeba teraz z tą listą tematów coś zrobić. Czyli trzeba przygotować schemat artykułu po to, aby później rozwijając ten schemat i dodając wstęp i zakończenie, mieć już artykuł gotowy do zamieszczenia na blogu. W jaki sposób do tego podejść? Sprawdź, jakie słowa kluczowe są wyszukiwane w przypadku danego tematu. Sprawdź też, co Google wyświetla w wynikach wyszukiwania na topowych pozycjach, jeżeli chodzi o owe słowa kluczowe. Dlaczego jest to takie ważne? Twój artykuł musi być najlepszy z tych wszystkich artykułów, które już zostały napisane. Jeżeli będzie najlepszy, a najlepszy to oznacza, że będzie wyczerpująco wyczerpywał temat, to wówczas zwiększasz prawdopodobieństwo takie, że Google uzna go jako wzorzec, jako benchmark, w stosunku do którego inne artykuły będą porównywane. W tym miejscu bardzo ważna uwaga. Aby napisać dobrze taki artykuł, musisz być specjalistą w swojej dziedzinie. Jeżeli zlecisz copywriterowi napisanie takiego artykułu, który potem, mam nadzieję, że to się nie dzieje, ale zamieścisz bez sprawdzenia na swoim blogu, to może się okazać, że po pierwsze nie tylko dany artykuł nie wyczerpał w pełni danego tematu, ale dodatkowo posiada także różnego rodzaju błędy.
Nie mówię tutaj o ortograficznych, ale bardziej stylistyczne, czy też, nie daj Boże, merytoryczne, które sprawią, że potencjalni klienci nie będą traktowali Ciebie jako specjalistę. Chyba nie muszę mówić, co to znaczy na etapie wyboru firm, z którymi chcemy nawiązać współpracę, jeżeli jakaś firma nie ma dobrego wizerunku. Jeżeli klient uzna, że nie zna się na tym, co oferuje, jakie produkty czy też usługi. Dlatego pamiętaj, nawet jeżeli ktoś pisze Tobie artykuł, upewnij się koniecznie, że ten artykuł jest naprawdę merytoryczny i że możesz go bez wstydu zamieścić na swojej stronie. Jeżeli masz problem z pisaniem, nie chcesz, nie lubisz, czy też nie potrafisz tego robić, to przygotuj chociaż szkic, brudnopis takiego artykułu i dopiero wówczas daj go do napisania copywriterowi, a następnie sprawdź to, co on tobie napisze, czyli dokonaj autoryzacji, zanim zamieścisz taki artykuł na blogu. Tylko wtedy twój blog naprawdę będzie merytoryczny i będzie pomagał w budowaniu wizerunku twojej firmy jako eksperta w swojej branży. Wskazówka numer pięć. Napisz artykuł. Wydaje się to być proste, ale bardzo często artykuły są pisane w taki sposób, że nie da ich się w ogóle czytać, bo, jak słyszę to bardzo często od osób, z którymi ostatnio rozmawiam, napisane są pod Google, bo ktoś mi powiedział, że jeżeli napiszę to w taki, a nie w inny sposób, no to wówczas taki artykuł będzie się wyświetlał wysoko w wynikach wyszukiwania. A ja zadaję wówczas pytanie, czy Google skorzysta z pana, z pani usług? Bo jak ja czytam ten artykuł, no to mam wrażenie, że napisało to dziecko, w dodatku nie siedząc za mocno w temacie, widzę, że są tam błędy stylistyczne i merytoryczne. Pomijam fakt, że nie ma tam nic o tym, jakie korzyści osiągnę, jeżeli zdecyduję się postąpić zgodnie z tym, co zostało opisane w artykule. Pamiętaj, że celem prowadzenia bloga firmowego nie jest pisanie pod to, aby wyświetlać się w Google, ale pod to, aby pozyskiwać klientów dla swojej firmy dzięki artykułom, które znajdują się na blogu. Dlatego czasami należy taki artykuł mniej zoptymalizować pod wyszukiwarkę, a napisać go lepiej, czyli nie zanudzać, nie powtarzać jakichś słów kluczowych w nieskończoność, a przede wszystkim użyć języka korzyści, aby ktoś, kto czyta ten artykuł, stwierdził, kurczę, chyba będę musiał skorzystać z usług tej firmy, bo napisali tak dobry artykuł, że widać, że znają się na tym, co robią. I ostatnia wskazówka. Wskazówka numer sześć. Pisz wtedy, gdy masz wenę, ale pamiętaj też o planowaniu. Czasami jest tak, że siedzimy nad pustą kartką, czy też nad migającym kursorem i nie wiemy, co napisać. Z drugiej strony zdarzają się przeciwstawne sytuacje, czyli takie, w których siadamy i od razu mamy taką wenę, że piszemy jeden, dwa, trzy, czasem nawet i cztery artykuły w jednym dniu.
Moja rada, jeżeli masz taką wenę i możesz pozwolić sobie na to, aby pisać, to pisz, ponieważ z weną niekiedy jest bardzo trudno. Ale z drugiej też strony rozplanuj sobie pisanie artykułów tak, aby jeden artykuł pojawiał się co tydzień, no góra co dwa tygodnie, a najrzadziej to jeden raz w miesiącu. Jeżeli bowiem podejdziesz do tego w taki sposób, to po roku będziesz mieć co najmniej dwanaście artykułów na blogu. Mamy w końcu dwanaście miesięcy, a jeżeli uda Ci się pisać jeden raz w tygodniu, to będziesz mieć ich aż pięćdziesiąt dwa. Im więcej artykułów na blogu, tym więcej treści. Im więcej treści, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś wpisze w wynikach wyszukiwania takie zapytanie, pod które Google wyświetli Twoją stronę na topowych pozycjach w wynikach wyszukiwania. Twój potencjalny klient kliknie w taki wynik, przeczyta artykuł, a następnie skontaktuje się z Tobą, aby złożyć zamówienie. Czego Ci gorąco życzę. Po odsłuchaniu odcinka już wiesz, jak rozpocząć prowadzenie bloga firmowego. Dowiedziałeś się też, na co zwrócić uwagę, aby nie skończyło się to tylko na pierwszym artykule. Jeżeli w trakcie słuchania nasunęły Ci się jakieś pytania, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na S E O profi kropka p l. Do usłyszenia.